Hej, hej, siemanko, z tej strony Broda, tym razem zapraszam Was do świata Guild Wars 2. Chciałem Wam zaprezentować, jak wygląda PvP w tej grze. Więc ogólnie PvP podzielone jest jakby powiedzmy na dwa segmenty. Jest to PvP jest to PvP tak zwane arenowe albo battlegroundowe, to jak woli, i jest też PvP World versus World, czyli serwer na serwer na takiej ogromnej mapie. Na początek może zajmijmy się PvP na zwyczajnych arenach. Widzicie, znajduje się właśnie na mapie, dzięki której możemy dostać się na tę arenę. W prawej tu znajduje się NPC od turnamentu. Są to typowe takie matchupy, aby zdobyć sobie więcej glory i więcej punktów.
I pray to the spirits of the wild, but they rarely answer.
Są one rozgrywane metodą 5 na 5. Dwie drużyny spotkają się na konkretnej mapie. Mapy są zmieniane co tydzień bodajże, bo nie pamiętam dokładnie, czy teraz to zostało zmienione, ale ostatnio było co tydzień. Tym razem jest to Legacy of Fire i tutaj zapisujemy się zarówno solo i wtedy dobiera nam takich randomów jak my do drużyny, jak i możemy zapisać się całym teamem. Co jest bolączką tego systemu, nie ma doboru rankingowego, nie ma żadnego matchmakingu, więc tak naprawdę lowki z levelem pierwszym mogą trafić na koks z levelem 50. I tu zaraz obok mamy drugiego NPC-ka, jest to taki właśnie for fun, typowy do gamingu for fun. I tutaj mamy na przykład mapy, wszystkie dostępne mapy i możemy grać sobie, jak widzicie, takimi zergami 20 na 20 i nie.
Oh, traveler.
Co jest właśnie nowością, którą wprowadzili, można rentować sobie serwery własne. Będzie dopiero od 28, teraz są one w fazie beta testów, tylko najlepsze teamy dostały po prostu serwery, które mogą sobie zahasować i robić na nim scrimy.
Russian.
A więc może zacznijmy jako pierwszy filmik od takiego typowego zerga. Dołączmy do mapy, mam nadzieję, że będzie ona już trochę trwała, zostanie jej czasu. No powiedzmy, że dojdziemy sobie na mapę tą 12 na 20 Legacy of Fire. Ekran ładowania. Musimy chwilę poczekać, zobaczmy, jaki będzie score. Mam nadzieję, że niski, jeżeli nie, no to cóż. 284 do 157, więc nieźle, trochę pogramy. Jak widzicie, mamy do wyboru w tym momencie wybrać, jako że oglądamy jako spektatora, albo dołączamy do którejś z drużyn lub losujemy sobie randomowo, do której z drużyn dołączymy.
Did you see that? Red team got a capture point.
Dołączmy sobie do niebiescy przegrywają, no nie chcemy być przegrywającym, do czerwonych. Spełnimy się tutaj w mapie.
You lost the waterfall.
W prawej widać NPC-ka, dzięki któremu zabicie daje nam 150 punktów i możemy wygrać dzięki temu mecz.
Dobra, lecimy tam, gdzie jest największa akcja, czyli na środek mapy. Tak wygląda mapa z ogólnego wglądu. Zobaczmy, co tutaj mamy na środku. Kurczę, przejęli punkt. Nawet nie zdążyliśmy sobie nikogo zabić.
You've taken the graveyard.
I właśnie musimy uzyskać 500 punktów, żeby wygrać grę. O, tutaj mamy jakiegoś warriorka, zajmijmy się nim może. Zginął. Jak widzicie, od razu tutaj się nie ginie, tylko trzeba jakby tą osobę jeszcze dobić, albo DPS-ując ją, lub po prostu na nią tak jakby stampując. Przejmujemy punkt w tym momencie. Widzicie, pasek tutaj leci i nieważne ile osób na nim stoi, pasek leci tak samo, więc...
The waterfall is yours.
Dobra, przejęliśmy i za każde przejęcie dostaję punkty. Ja chyba wyszedłem, nie, dostałem 25 punktów, czyli nie wyszedłem na końcówce. Kurczę, no, przydałoby się kogoś zabić w końcu. Ech, wszystko, wszystko nam ściągają, no. Co za niedobre ludzie. O, tu jest warriorek. Przywitajmy się z panem warriorem. Przewróćmy go, zdepesujmy troszkę. I to był nasz pan warrior, który właśnie padł w tym momencie.
Your lord is under attack.
Lorda nam atakują, czyli tego NPC-ka, o którym właśnie wspominałem na początku. Tak jak widzicie, właśnie jeden z naszych dobił jedną osobę.
Your lord is under attack.
No nic, lećmy na punkt, widzę, że ten jest przejmowany, to przelećmy się na niego naszą bzykajką. Pewnie już ten nawet nie zdążymy nic zrobić.
Your lord is under attack.
Wszystko będzie posprzątane. O, kolejny warrior, co? Tej sami warriorzy tylko grają. Kolejny zdepresowany.
Your lord is under attack.
Lorda nam biją, ale to i tak nam nic nie da, będą mieli 350 punktów, potrzebne jest 500, a my właśnie w tym momencie to zdobywamy.
Your team is victorious.
Low ranki, no ale cóż, i tak bywa.
Your lord is under attack.
Przejdźmy do następnej mapy.
Your lord is under attack. Your lord is under attack.
Tu atakuje Lorda, nam Ranger, nic mu nie zrobi. No i następna mapa. Sorki za tą dłuższą przerwę, coś mi się zwiesiło, więc... Kolejna mapa Battle of Cairo. Właśnie fajnie, dobrze jest powiedzieć, że każda mapa ma jakby swój sposób wygrania jej i tutaj na przykład mamy, ale już dobił, nawet nie patrzyłem, która jest która.
Last chance to nail down your strategy.
Właśnie mamy tutaj, każda mapa ma swój sposób właśnie wygrania i na tej mapie akurat, jak gdzieś na poprzedniej wystarczyło ubić NPC-ka i dostać 150 bonusowych punktów, tutaj znajduje się taki przedmiot jak trebusz, jest to katapulta, dzięki której możemy miotać kamieniami wrogów.
Hold on to your points. Seize theirs.
Może wam pokażę, jak to wygląda.
Wbijamy się tutaj i po prostu pyk i sobie będziemy bili na przykład na środeczek. O. I walimy, o, właśnie takimi meteorytkami, jakby to było można powiedzieć.
Mansion captured.
Jeżeli ktoś z niego dostanie, praktycznie zabiera mu połowę HP. Już ktoś do nas leci.
Enemy captured the clock tower.
O, jeden gość, jak widzieliście, dostał. Tu do nas leci, to się może nim zajmijmy.
Enemy captured the windmill.
Tiwkiem małym naszym kochanym. Oj, źle nas namierzyło. Ale to nic. Spokojnie. On już się wypstykał z wszystkiego, co miał w tym momencie. Już nam nic nie zrobi. Oj, ale jeszcze doszedł Ranger. Niedobrze, bardzo niedobrze bym powiedział. Mamy tyle bleedingu na sobie, że musimy go ściągnąć. Thief i Ranger są zrobioni akurat w tym momencie na kondycję, więc naprawdę, jak widzieliście, sporo tego miałem na siebie, 17 bledów. Ale to nic, jak widzicie, daliśmy sobie radę.
An enemy trebuchet was destroyed.
Spokojnie. Wszystko zniszczone. Przelećmy się może zabić kogoś tutaj jeszcze. Zabijmy pieska, co tam będzie nam latał za nami.
Captured the mansion.
Co my tu mamy? Jesteśmy niebieski, aha, czyli przegrywamy. No cóż, i tak bywa. Lecimy przejąć windmill. Kogo my tu mamy? Pana Warriora. Dzień dobry, panie Warriorze. Do widzenia. Chcieliśmy pana zDPS-ować trochę. Pan się nie pogniewa, jak pan trochę dostanie. Jak widzicie.
Your trebuchet's been destroyed.
I z kamieni w twarz. Tak jest. I teraz dobijmy sobie pana Warriorka. O. Oj, przyszedł jeszcze Guardian, czyli taki zwany Defender, który może stać i stać na punkcie. O, ja wbił mnie, tego buga nienawidzę, właśnie wbił mnie w tą pierdółkę, której tak nie lubię. No ale cóż. Ale razem z Rangerem myślę, że sobie poradzimy. Tak jest. Wow. Pan Tivzor się pojawił.
Clock tower captured.
Uda nam się wyhealować? Udało nam się wyhealować. Jest w miarę ok. Przyjmijmy sobie summona do healowania. Coś pan Tiff nie może w nas trafić. Tak zwany peszek, pan Tiff leży. Pięknie to zrobiliśmy. Zabijmy pana Tiffa DPS-em, albo może stopniemy go. Tak jest, stopnięty, ładnie. O, Rangerek, dzień dobry panie Rangerku. Do widzenia panie Rangerku, jak się pan czuł?
Your team found a repair kit. Use it to repair your trebuchet.
Przerwał nam, ale to nic. Oj, jeszcze piesek nam przerwał. Miał fuksa akurat w tym momencie.
Enemy captured the clock tower.
Pan Rangerek.
Tu mamy właśnie w tym momencie inżyniera, o ile dobrze kojarzę, bo już nie pamiętam, tak naprawdę dawno w tym grałem. Ale chyba inżynier. Dobra.
Your trebuchet's been repaired.
Uciekamy, nie uciekniemy, wow, może uciekniemy. Nie, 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 nie. Ach, myślałem, że uciekniemy, kurczę. Escape'a niechcący walnąłem, no i tak to się kończy.
Enemy captured the windmill.
Uuu, to nam przejmie windmilla. No ale ilu tu jest? Trzech. Raz, dwa, trzech, czterech, o Boże, pięciu. No to z pięcioma, no to wybaczcie, no ale wiadomo, szans zbytnich nie ma. Ale tu się biją na trebuszu, więc może im pomóżmy tak troszkę.
I channel the flames!
Jakiś targecik panowie by się przydał. No jak bez targetu, no to się nigdy nie uda.
Your trebuchet's been destroyed.
Zniszczyli naszego treba. A przy okazji może wam pokażę właśnie, jak się na przykład naprawia danego treba. O, tutaj gościu sobie spadł z góry z treba i się zabił przez upadek. Item do naprawy treba jest tutaj w tym miejscu.
Enemy captured the mansion.
A nie, to jest redów, czyli naszych przeciwników.
Enemy captured the clock tower.
A nasz jest po drugiej stronie. No ale nic, może zajmijmy się przejmowaniem punktów, bo cienko to widzę, cieniutko, pan Tiff nie żyje. Dobra, zdps-ujmy sobie pana Tiffa. O, tu jeszcze ktoś był. Kurczę, widziałem kogoś. Ktoś tu uciekł. No dobra, nieważne.
Windmill captured.
A, tam był pan Tiff. Okej. Lecimy na środek. Uff. Jako że środka wam jeszcze nie pokazywałem, więc już czas najwyższy. Jaram się, jaram się, mój mieczyk się jara. Właściwie to dagger. Oj. Jak wygląda środek? Zdążyłem wam go pokazać tylko, bo mój team już się zajął przeciwnikiem. Dobra, nie będę po prostu tutaj sobie stał, nie chce mi się. O, tam jest dwóch. Przydałoby się ich zabić. Że to jest Ranger i Thief, czyli totalne kontry na moją klasę, więc
Clock tower captured. Enemy captured the windmill.
może się jednak uda coś tu zrobić. Albo i nie. No właśnie, tak to wygląda spotkanie ze swoimi kontrami. Szybka, nawet bardzo szybka śmierć bym powiedział, no ale cóż.
Nie wiem, po co ten Ranger tutaj przyszedł, przecież zginie tak samo jak ja. No, tak bywa.
The enemy has their repair kit.
Nie możemy odbić mansion. I tu jest, że nie mogę tego odbić, kurczę. Przyzwiemy sobie Simonka. Uuu, ładnie, ładnie. To jest naprawdę dużo się działo. Dobra, zniszczmy może tego elementalistę sobie. A co tam, nie będzie nam elementalista w twarz. O, tankowaty widać, zrobiony na tanka bardziej. Okej, ale potem. Jest dobrze. Musimy teraz polecieć na środek zapewne.
Enemy captured the clock tower. Mansion captured.
No już Ranger bije nas z góry.
Artillery fire!
Uuu. O Boże, no to. No kurde, czemu to mi nie pomógł? Stoi tu na tym środku i się... Teraz to sobie możesz to podnosić, tak, jak mnie dwóch bije, jeszcze trebaj. Bij ich, gamoniu. Losie. Prawda, nieraz musi się załamać. Na wszelką cenę muszą podnieść. No i co my tu mamy? A. Pan Team zejdzie szybko i bezproblemowo, no pewnie już uciekł nawet w niewidzialności. Ach, uciekł. Schował się. Niedobry pan Team.
Mansion captured.
Gdzieś go tu słyszałem.
Enemy captured the clock tower.
A, mamy cię, chodź. Wróciłeś, mówisz? Pokaż się na... Jej, i giniesz. W tym momencie on już ginie na 100%. O właśnie. O to chodziło. Niech sobie go zabiję. Do końca. No ale widzicie, chyba to przegramy. Nie chyba, raczej na pewno. 432 do 300. No ale myślę, że nie było tak źle. Polecił sobie na środek, o, tu nikogo nie ma.
Enemy captured the windmill.
Więc sobie spokojnie może zdążymy przejąć. Już biegnie cała ferajna. Zaraz będzie się działo tutaj. Oj, będzie się działo. Będzie złe, to będzie złe, to będzie złe.
Clock tower captured.
Ech, uciekł nam. No nic. I tak bywa.
An enemy trebuchet was destroyed.
O, tu mamy pana elementalistę. Właściwie to panią. No nie uciekaj, nie bądź taka niedobra, pani elementalista. No.
Windmill captured. Enemy captured the mill.
I już, DPS, DPS. DPS-ujemy. Mamy pana Tifa na sobie, to niedobrze, to bardzo niedobrze. Właściwie to mamy dwóch na sobie. Trzech. Uuu. Jest gorzej niż źle. Musimy się wycofać. No z trzema to ja walczyć sam nie będę, nie? A oni nawet nie są w stanie przejąć jednego punktu. Ten punkt pewnie stoi sam, tak? Nie, biją go, ale co z tego, że go biją, ja go przejąć nie potrafię. Dobra, GG. No i tak mniej więcej właśnie wygląda PvP arenowe w Guild Warsie 2. Pokazałem wam dwie mapy, więc następnym razem pokażę kolejne. Także do zobaczenia. Trzymajcie się.